Cześć, siemano, jestem Lokar, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale, ale, ale, zobaczcie, gdzie my tutaj jesteśmy. Panie Damianie, gdzie jesteśmy?
O, o, dzień dobry, dzień dobry.
Powiedz tutaj.
W, w Palionowie jesteśmy, o, o, obok Palionowa.
Tak, wkradliśmy się na Palionowo, tam jest gdzieś wioska, tam jest miasto.
Stary,
Y, co?
stary, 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 ja się, ja się cykam, ja się...
Wow! Ta, ja coś słyszałem, że tutaj jest ten świat jakiś dziwny i... A, no nie wiem, trzeba będzie coś z tym zrobić.
To, to jest przerażające, stary, to jest przerażające, naprawdę.
O, spadłem. Y...
Yy, masz miecz, powiedz mi tylko, czy masz miecz?
Ma... No mam, mam nawet żelazny, tylko to jest jeszcze pająk, czekaj.
To patrz teraz, jaki ja mam plan. Ja mam plan.
Ty, tam lata jakiś płonący duch. Ja pierniczę. Ten świat jest jakiś powalony, on jest chory.
Czekaj. Ja, ja tutaj, tutaj poleciałem na drugą stronę i mam plan, żeby go bić pod wodą.
Czekaj, gdzie ty poszedłeś, bo ja się zgubiłem. A, tam, dobra, widzę cię, widzę cię.
Nie, nie wiem, czy...
Eee...
Stary, tam jeszcze kawałek dalej jest jakiś większy czerwony. Dosłownie na górze, tam gdzie drzewka sobie ścinaliśmy.
Ja pierniczę, czekaj, bo mnie tu pająk ugryzł.
Chociaż...
O, dobra.
Czekaj, walę go, biję. E, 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 e.
Ole rypnął, widziałem to.
Schowaj te toporki, gościu, jesteś powolny.
To są młotki.
O, ale mi trzasnął.
Ała!
Ty, on do ciebie tyłkiem strzela.
Ty, no, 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 poczułem!
Stary, stary, co my mamy z nim zrobić? No on jest tam obok chaty tu ewidentnie.
Czekaj, ja muszę też sobie właśnie...
Czekaj, czekaj, dziabłem go.
O, rybcie. Wszamam. E!
O kurde, gościu.
Też go dziabłem.
Wnerwiłeś mnie. O, ty, zabiliśmy go.
Mam go!
Coś z niego wypadło?
Obsydian.
Co ty gadasz?
No obsydian wypadł, czekaj.
Dużo obsydianu?
Patrz. Nie, jeden.
A, to mało.
Ale kurczę, obsydian.
Bo wie... Byśmy mieli na portal może, ale tak to, to, to nie. Patrz, patrz, a czekaj, gdzie?
To patrz, patrz, mamy nasze zajęcie, będziemy łowcami olbrzymów. Co ty na to?
To, to jest dobry plan, ale ja bym jeszcze zajął się łowieniem rybek, bo ja wiesz, dla spokoju lubię czasami rybki sobie złowić.
To ja bym się zajął łowieniem szkieletów, żeby farma nam się szybciej rozwinęła. Aha, nie spodziewałeś się tego. O kurczę, je, czekaj, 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 ja się tego nie spodziewałem.
Stary, tu jest ten wielki czerwony gdzieś.
O, dobra. Gdzie?
Gdzie, gdzie jest ten czerwoniutki? Ja go tu widziałem przed sekundą.
Nie wiem, o, tam jest chata. O, o! Ja pierniczę! Stary, spadłem.
Co jest? Gdzie ty jesteś?
<laughs> Pod tobą.
I jakiś duch tam lata. Stary, co się dzieje na tym świecie? Ja, ja w ogóle nie ogarniam.
Nie wiem. Szczerze zaczynam żałować, że my się tu włamaliśmy. Dobra, czekaj, ja, ja...
Stary, ten świat oficjalnie można powiedzieć, że Palionowo jest jakieś nawiedzone, tak mi się wydaje.
Tu jest... Tu jest w ogóle... No dosłownie, tu jakiś duch lata. A my sobie tu walnęliśmy chatę obok tego całego cyrku.
<laughs>
Czekaj, ja muszę sobie skołować.
Oh, damn.
E, idę sobie zrobić chlebek.
A ja biję creepera.
O! Czekaj, bo szkielet pod domem. Dobra, nie trafił mnie. Yy, szybki.
Oh, damn, stary, co tu się dzieje?
Co jest? Nie to chciałem zrobić.
Stary, tu, tu jest ostra bijatyka ze szkieletem. I creeperkiem. I szkie, szkieletem.
Czekaj, bo, bo my szkieleta...
Fuck, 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 fuck.
Szkieleta przed domem mieliśmy, ale dobra, zabiłem go, udało mi się.
Dobra.
Jak ci tam idzie?
Z pająkiem i szkieletem. Ty, tu jest jakiś pies, który sobie biega.
To jest... Widzę to, ale nie, nie wiem, czy chcemy jechać. Kurczę, ja mam za mało życia, żeby się bić z takimi potworami.
Ja, ja idę to bić, ja idę to bić, stary. Ja to biję.
Dobra, ja będę cię, ja będę cię obserwował ładnie.
Czekaj, o, uciekł, uciekł, uciekł.
Dobra, dawaj, pięknie bijesz go, dasz radę. Wierzę w ciebie. Ładnie, udało ci.
Pajączka zabiłem, a...
Czekaj, ja, ja idę szukać jedzenia w sumie, bo, bo ja bym potrzebował.
O, stary, stary, ten pies ma
E, e.
czerwone oczy, ty. Ja się cykam.
Czekaj, bo trzeba ugotować to jedzonko. Ty też będzie, będziesz pewnie potrzebował. Ja nie potrafię mówić.
Tak, tak, przyda się.
E, to tam e, jedną rybkę i jednego...
Czekaj, le, leję tego psa, leję tego psa.
Dobra, czekaj, pomogę ci.
Dawaj go, chodź tu.
E!
O, i nie żyje, i Masz, tu, tutaj z niego to wypadło.
Myślę, myślałem, że jakiś gorszy będzie. O. A co, co z tym można zrobić?
Nie, nie wiem, nie mam pojęcia.
Dobra, mniejsza. Później się zorientujemy, co z tym można zrobić. Yy, w sumie przydałoby się troszeczkę rozbudować tą naszą...
Ja dziękuję.
Myślałem, że to creeper, a to trawa, ja pierni...
Ty, stary, czemu my musimy przed chatą cały czas się bronić przed jakimiś potworami?
Musimy to sobie oświetlić, wiesz? Musimy sobie... Ja pierdzielę, ja już tutaj zaczynam wariować, nie? Myślałem, że to znowu ogry, a to po prostu zombie jak tu idzie. Ale patrz, te szkielety za nim, tak fajnie by było, chociaż ile ich tam jest, patrz ile za nim szkieletów stoi.
Czekaj, wiesz co?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem szkieletów. Jeszcze creeper.
Y, y, <clears throat> Cześć przyjaciele, czy, czy, czy chcecie się...
Słuchaj, ty chcesz się...
Za... O, dobra, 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 już, już się pakuję.
Ty patrz, patrz, biją się między sobą, patrz!
Ty, o to, o to mi się, o to, o to mi właśnie chodziło, o to mi chodziło właśnie.
Napierniczają się. Ta, jasne, jasne.
Pa, pa, wszyscy się leją. Ty, gościu, co ty do mnie strzelasz?
Zbier... Czekaj, ja, ja idę coś zjeść i też idę ci pomóc. Yy...
Zlałem cię, haha.
Rybę sobie wszamam.
Ła, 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 dostało mi się po pośladzie, panie, panie lot, panie lot, panie lotarze.
Kurczę, za mało, nie, nie zregenerowałem się. Uważaj, creeper za tobą. I tam jeszcze... Czy tam wiedźma była? Idę, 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 ale ty jesteś...
O, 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 ale je...
Stary, jesteś dziurawy jak ja pierdzielę. Dobra.
No, no leciutko, leciutko tylko.
Dobra, mam go.
Weź go sobie przejmij, zabij go.
Tu jest jeszcze kolejny.
O.
E. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Przydadzą nam się kolczyki, stary.
Ło, tu jest przepaść.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, fuck, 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 fuck.
Stary, ja też mam loa, też mam loa. Dobra, nie trafił. Ma strzałę. Au! Mam trzy serduszka, mam trzy serduszka, uciekam, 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 uciekam.
A ja mam jedno serduszko i, <laughs> i się...
Ja się zaraz wyłożę! O!
No stary, ja się cykam.
O! Półtora serduszka! Półtora serduszka! Ło! Strzała za mną walnęła! Boję się, kurczę, do domu! O, przeżyłem!
Jesteś w chacie?
Tak!
Stary, to jest...
Ja pierdzielę, co to jest za świat?
Ja nie...
To jest nienormalne, stary. Jeszcze żarcia nie mamy. Dobra, zja...
No gościu, pakuj walizę z tego terenu. Dobra, zabiłem go.
Zjadam, żeby się zregenerować.
Działa.
Yy, kurczę. Ja pierdzielę, my, my jedzenia nie mamy, stary, co my teraz zrobimy?
No ja właśnie tutaj troszeczkę, że tak powiem, rozsiewam.
O, widzę, że tam się... Ja mam jeszcze dwie pszenice w ekwipunku, mogę ci dać sobie chlebki porobisz.
Cyk, cyk.
Ale masz fajną strzałę, tak centralnie w poślad ci wleciała.
Pokaż.
<laughs>
O! <laughs> Coś się popsuło, coś się ewidentnie tutaj popsuło, stary.
Yy, ile masz pszenicy?
Eee, czekaj, zaraz ci powiem dokładnie, bo ja sobie tutaj teraz plantuję.
Widzę właśnie, że kośćmi to roz... Yy...
Cyk, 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 cyk.
rozrastasz, o. Tego słowa mi brakowało.
Ja mam siedem, ja mam siedem.
A co to jest?
To, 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 to jest kawa.
Co to jest?
Oj, jeszcze nie wyrosła, jeszcze nie wyrosła.
Co? Ty masz siedem, mówisz? To czekaj. O.
Jest.
Idealnie jeszcze jedną sobie z...
Dziękuję. Idę sobie jedzonko zrobić, Jezu, tak o tym marzyłem.
Właśnie ja też muszę sobie zrobić. Mi też na jedno w sam raz starczy, ale muszę się zregenerować też. Czy ty...
Ty, nie zraziło mnie, ale <laughs> farta miałem.
Ja pierniczę.
<laughs> Trzeba sobie radzić, trzeba sobie radzić ewidentnie, nie? Ty, biorę.
Usłyszałem, trzeba sobie rodzić.
Zabrałem niego.
Yy, dobra.
Mm.
Ja mam pełne życie, ja jestem szczęśliwy. Gdzie jest moja... Tu jest moja wędka, ja idę łowić ryby. Przeżyliśmy tą...
No, miłe zabawy, miłe zabawy ryb.
Przeżyliśmy tą chorą noc. Złowię sobie rybkę, patrz, cyk.
Uff.
O, idziesz mi dopingować?
Stary.
Czy... A, ty też łowisz.
Tak, te, też idę sobie złowić troszeczkę rybeczek, bo wiesz, nam brzuszio pusty.
Kurczę, tu konkurencja. No, kto pierwszy złowi? Zobaczymy.
No ty, ty przerzuciłeś węd.
Zobaczymy, komu się uda. O, jestem pierwszy, jestem pierwszy, haha.
Ale złowiłeś rozdymka, patrz co ja teraz złowię.
Ty, patrz!
E, co jest, gościu? A to jest wilkołak, lej go!
To jest wilkołak. Jak on się drze, jeny. Co, co wyrzucił?
Nie macie tu, gościu, nie macie!
Co wyrzucił?
Nie ma.
Co on wyrzucił?
Patyki wypadły.
Co z niego wypadło?
Patyki.
A.
Patyki. Patyki.
Patyki.
O, patyki, tak o.
Ja pierdzie. W ogóle... Tam jest dalej... Aha, już nie ma. Szkielet zniknął na moich oczach na górze. I trzcina wyrosła na moich oczach.
A, no się poszedł przejść.
Ja pierniczę.
No i mi się potwór na moich oczach zrespił też, nie? No do mnie chodź ty, rybko, do mnie, do mnie!
Gdzie?
Nie no.
Haha! <laughs> Jestem lepszym wędkarzem niż ty. Dobra, yy, idę sobie to upiec.
Rybcia, rybcia, proszę, przyjdź, przypłyń do mnie, no rybcia.
No.
O, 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 o.
Złapią!
Ała! Złapała, nie, ej, gdzie, gdzie jest moja rybcia? Ty, rybcia mi się popsuła. A, tu jest rybcia.
<laughs> Znalazłeś? Dobra. Ja idę sobie ugotować.
Znalazłem rybcię, stary, ona mi gdzieś uciekła jednym słowem.
Trzeba by dokończyć ten żywopłot z y, tych... Z trzciny.
Wiesz co, ja bym troszeczkę pomyślał nad lepszym troszeczkę żywopłotem albo czymś ochronnym tutaj u nas w wiosce, żeby to...
E, tam chrzanisz głupoty, kurczę, damy radę.
Ta, a przed chwilą jak ci wszystko biło, to tylko uciekałeś do chaty.
A... No uciekałem do chaty, ale w chacie nic mi nie grozi, a przeżyłem. To wcale nie był fart, to był czysty skill, to nie tak, że zostało mi półtora serduszka.
Mm. Dobra, dobra. Gadaj, gadaj, ja posłucham. Cyk, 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 cyk.
No to dobrze, że posłuchasz, to bardzo dobrze. Dobra, w sumie nie żywopłot, tylko po prostu zrobię, o, coś takiego.
Ja tutaj to oświetlę wszystko.
Ja zarzucam pochodnie na razie.
Tak, oświetlenie tego to, to jest mega dobry pomysł. W sumie jeszcze przed domkiem, o, walnę takie trzy, cztery.
Cyk, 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 cyk.
Nie potrafię liczyć, cztery. Yy, gdzie jest ta ryba? Muszę sobie zjeść.
Mam jeszcze jedną pochodnię, to sobie ją tu zarzucę.
Ujeny.
Tak o.
Ty w drzwiach utknąłem.
<laughs>
Eee, <laughs> w sumie...
Genialnie, genialnie. No ci powiem,
O, tu jeszcze wyrosło, dobra. Tak w sumie to... To nie wiem, jak myślisz, co dalej będziemy tutaj robić? Bo tak...
że będziemy rozbudowywać sobie domek na pewno i będziemy...
Tylko do, do samego Palionowa to my jeszcze wejść nie możemy, nie? Bo tak trochę...
Nie możemy zamieszkać w Palionowie.
A wejść możemy?
Wydaje mi się, że Palion mówił, że możemy wejść do tego, do, do, do Palionowa.
Hmm.
Że nie możemy się rozbudowywać w Palionowie, ale wejść tak ogólnie to możemy, więc no.
No dobra. A.
Więc sobie będziemy mogli wejść i...
Ty! Postawiłem trzcinę w wodzie.
Coś się ewidentnie popsuło. <laughs>
Y, o, dobra. Mamy tego mega dużo już. W sumie nie wiem, czy nie wystarczająco, bo... Ale to dobrze, będziemy mieli mnóstwo książek z tego.
Chyba za dużo mam.
Będziemy mieli mnóstwo książek. Więc będzie można coś...
Zrobimy sobie jakiś enchant, tam jest enchant, nie? W Palionowie.
Tak, oni będą tam mogli zazdrościć w tym Palionowie.
W tej wiosce.
My będziemy lepsi od nich.
O, to, to jest wyzwanie, to jest wyzwanie.
Tak, to jest wyzwanie. Będziemy z nimi konkurować i będziemy lepsi, nie? Co ty na to?
Będziemy najbogatsi na serwerze, tak?
Tak, będziemy najbogatsi na serwerze.
Dobra.
Jeśli uważacie, że będziemy najbogatsi na serwerze, to zostawcie tutaj łapę, wpadajcie do Damiana.
Najbardziej prestiżowi! Woo!
Tak.
<laughs>
<laughs> No i co? No, jeśli chcecie więcej Palionowa, piszcie w komentarzach, lajkujcie, subskrybujcie. Na razie, do następnego odcinka. Hejo!
Heja!